Nazywam się Angelika Morawska, jestem studentką studiów drugiego stopnia na specjalizacji e-biznes. Obecnie pracuję w Agencji Marketingu Społecznościowego i zajmuję tam stanowisko młodszego kierownika projektu. Dużą zaletą studiowania w P O U jest możliwość wybrania trybu e-learning, przez co możemy się uczyć nawet nie będąc na uczelni, możemy robić to za granicą lub w innym mieście. Jest to bardzo podejście elastyczne. Wykładowcy są bardzo sympatyczni, bardzo pomagają, udzielanych jest wiele porad, informacji. Na pewno są bardziej mobilizujące, ponieważ cały czas musimy być aktywni, nie da się schować gdzieś na końcu ławki. <laughs> To, to, to była taka duża zaleta u mnie na przykład. Także na pewno polecam ten tryb wszystkim.
Witam serdecznie, nazywam się Piotr Częstochowski, jestem studentem, właściwie po dzisiejszej obronie to już absolwentem Wyższej Szkoły Zarządzania Polish Open University, na której ukończyłem właśnie dziś studia drugiego stopnia, magisterskie wraz ze studiami Master of Science, czyli to były takie łączone studia. Dlaczego, dlaczego P O U? E-learning. E-learning i podejście bardzo, bardzo ciekawe do nauki, ponieważ nie uczymy się, nie piszemy egzaminów tylko teoretycznych. Nie mamy egzaminu z teorii, tak? Czyli nauczyć się formułki z książki i powtórzyć ją na egzaminie. Nie. To, co przede wszystkim jest w tej szkole mega niesamowite i powinno właśnie jakby służyć taką, powinno stać się dużą zachętą, jakby główną zachętą tej szkoły, to jest to, że egzaminy, wszystkie moduły, które są realizowane, są przeprowadzane na podstawie case study. Praca nad case study uczy nas przede wszystkim tego, jak stosować teorię, której się uczymy w tej szkole w praktyce. I jakby to był element, który był dla mnie wręcz szokujący, ponieważ nie spotkałem się z nim dotychczas w poprzednich szkołach. Więc to jest niesamowita wartość dodana tej uczelni, ponieważ ona pokazuje, jak stosować, to co już powiedziałem, jak stosować wiedzę pozyskiwaną tutaj na uczelni w praktyce, a za tym idzie w życiu zawodowym. To jest bardzo, bardzo ważne. Dziękuję również.